Cześć! W dzisiejszym odcinku poopowiadam Wam znowu trochę o, o kolorach, bo jak widzę, ten temat ciągle Was nurtuje, a bezpośrednio zainspirowały mnie do, do tego dwa pytania, które dostałem od pana Norberta i pod, od kolegi Rigi C S G O. Pan Norbert pyta, jakich kolorów przynęt używałby Pan do łowienia szczupaków w łowisku z czystą wodą, gdzie przynęty prowadzi się nad zielskiem, a głębokość wynosi około czterech metrów? Domyślam się, że szczupaki za, każdy, za każdym razem widzą przynętę na tle nieba. A pan kolega Rigi pyta, Panie Piotrze, czy można by prosić o opowiastkę o doborze koloru przynęty, planując szczupaka? Oczywiście na, na względzie mając pogodę, nasłonecznienie, głębokość i tak dalej. Chodzi mi bardziej o to, aby opowiedział Pan, w jakich sytuacjach decyduje się na kolory naturalne, a w ja, na jakich, w jakich na fantazyjne. Wydaje mi się, że sporo już o tym opowiadałem, ale być może warto jeszcze do tego wrócić, do moich preferencji, bo tu nie ma jakby jednej najlepszej odpowiedzi na te pytania. Nie ma idealnej recepty na każde, na każde warunki. Ja mogę opowiedzieć o swoich doświadczeniach i co z tego wynika, jakie ja mam pomysły i co lubię, bo pamiętajcie, że to jest wędkarstwo, to ma być na końcu przyjemność, które nie tylko wiąże się ze złowieniem ryby, ale również z, z używaniem fajnego sprzętu, z obcowaniem z naturą, no i, i z, z tym, że jesteśmy zadowoleni ze swojej techniki wędkarskiej i tak dalej. Pewnie super jak jest ryba, no ale moim zdaniem towarzystwo na przykład na rybach jest ważniejsze od ryb. Ale być może, że niektórzy z Was do tego jeszcze dojdą. Dobra, wracając do, do tematu. Tutaj pierwsze, pierwsze, pierwsze pytanie od pana Norberta. Na cztery metry czysta woda, szczupaki widzą od dołu. Za każdym razem przynętę na tle nieba. No, w zasadzie tak, chociaż to zależy od, od, na przykład od tego, jak wysokie jest zielsko. Bo oczywiście no, szczupaki raczej lubią chować się przed, przed swoją zdobyczą, tak? Że, że nawet jak jest pojedyncza trzcina, czy jakiś pojedynczy badyl zielska, kępa zielska, no to stają koło tego, koło, koło tej przeszkody. Nawet jeśli to jest pojedyncza łodyga moczarki, to często tam szczupak się zatrzymuje. Zwykle to jednak są małe szczupaki, małe lub średnie. Te większe szczupaki, ponieważ polują na duże ryby, no one jakby zdają sobie sprawę z tego, po naszemu mówiąc, że no nie schowają się przed swoją zdobyczą, którą też są duże, doświadczone ryby, w ten sposób, że sobie staną obok jednej moczarki. Także raczej jeśli polują, to po prostu robią to aktywnie. Płyną, pływają i, i szukają zdobyczy. No oczywiście są takie przypadki, gdzie, gdzie te wielkie szczupaki nadal są bardzo, w bardzo gęstym zielsku i schowane kompletnie, wystawiają tylko głowę, no, lub, lub stoją nad, Na krawędzi takiego pasa zielska, gdzieś często jest załamanie dna w jeziorze i tutaj jest koniec zielska i one stoją właśnie na takiej krawędzi, też dość mocno schowane, ale generalnie moim zdaniem te wielkie szczupaki jednak patrolują, one nie, nie chowają się tak, tak że, żeby się kompletnie schować po naszemu, tak, tylko po prostu gdzieś tam w okolicy zielska stoją. Także co chciałem powiedzieć, najważniejsze, że one nie muszą być związane z dnem, tak, tak, czyli nie jest do końca powiedziane, że zawsze one widzą przynętę od spodu, czyli na tle nieba i w tym momencie ja rozumiem, że pan zmierza do tego, a po co w takim razie jakiś kolor, żeby go oszukać, bo, bo przecież i tak widzi tylko jakiś cień na tle powierzchni wody, tak? Czyli tej, tej opalizującej srebrnej powierzchni, gdzie oczywiście, naj, o czym mówiłem, naj, najlepiej widoczny jest kolor czarny, czyli w zasadzie jeśli byśmy takie rozumowanie przeprowadzili, to wystarczyłoby wszystkie przynęty pomalować na czarno i by, powinno być super, nie? No ale yy, na szczęście oczywiście dla producentów tak nie jest i yy, często nawet w czystej wodzie, yy, nawet w takich warunkach, że teoretycznie szczupaki rzeczywiście większość z nich widzi przynętę od dołu, kolor yy, ma znaczenie, a to z wielu względów. Jeszcze wrócę do tego za chwilę, dlatego że tu jest tak dużo aspektów, że mógłbym opowiadać o tym naprawdę bardzo długo. Żeby wszystko dokładnie, wszystko omówić, wszystkie możliwości, wszystkie sytuacje, który, z którymi możemy się spotkać na łowisku. A kolega Rigi pyta, yy, generalnie chodzi mu o to, jak dobrać przynęty, yy, kiedy decyduję ja, kiedy decyduję się na kolor naturalny, naturalny, kiedy na fantazyjne. <clears throat> Tak jak mówiłem wielokrotnie, generalnie ja używam głównie kolorów naturalnych, czyli oczywiście mojego ulubionego Wounded R G S-a, jakiegoś okonka, no T dwa plus imitacja szczupaka w zasadzie mi wystarczają, żeby mieć taką świadomość, że mam temat koloru yy, opanowany, tak? Natomiast yy, zdarza się często, o czym też już mówiłem, że łowimy w warunkach nie do końca świetnego oświetlenia. Nawet jeśli woda jest, woda jest czysta, no to na krawędzi dnia i nocy, bardzo wcześnie rano, późno wieczorem przychodzi chmura, nie wiem, wiatr się, się zrywa, wtedy załamania promieni słonecznych na powierzchni są tak duże, że oświetlenie spada o kilkadziesiąt procent, także jest ciemno po prostu pod wodą. Zaczyna padać deszcz, no i w środku dnia nagle jest ciemno, było jasno, jest ciemno, więc w takich sytuacjach warto wykorzystać tą wiedzę, którą mamy o widzeniu ryb i o tym, jak światło rozchodzi się pod wodą i zastosować pewne inne kolory. I na przykład tutaj dość dobry, generalnie chodzi o kolory, które mogą być zauważone, powinny być zauważone przez ryby z większej odległości. Są to kolory fluo przede wszystkim. Tak jak na przykład te, ten żółty fluo, tutaj absolutnie klasyk w ofercie wszystkich, przy, wszystkich producentów przynęt musi być, no bo to po prostu działa i, i to jest bestseller niezależnie od, od marki. Gwarantuję Wam, że to są, że, że dlatego właśnie każda, każda, każda firma, każdy brand ma w swojej, w swojej kolekcji taki właśnie kolor, który jest różnie nazywany. Ja, ja go nazwałem Green Tiger, nie Fire Tiger, jak niektóre, niektóre przy, firmy, no bo mi się bardziej to kolarzy, kojarzy z zielonym, a nie z ogniem, no, no, no ale nieważne. W każdym razie chodzi o to, że tutaj jest, są dwie rzeczy w tym, w tym zestawieniu kolorystycznym. Po pierwsze jest żółty fluo, który jest widoczny z dużej, dużo większej odległości niż białe, wszystkie kolory nie fluo, czyli nie fluorescencyjne, nieaktywne, yy, które jakby jak poświecicie sobie lampką U V na ten kolor, no po prostu tak jakby w środku była żarówka, bardzo ostro świeci. I dlatego pod wodą jest również bardzo dobrze widoczny z większej odległości. I to jest ważne. Natomiast drugi atrybut to jest ten kontrast, czyli tak jak już kiedyś mówiłem, musimy rybie zwrócić uwagę na, na przynętę. To jest pierwszy niezbędny warunek, żeby zaatakowała tą naszą przynętę. Tu musi ją zauważyć, tak? Czyli na jakimkolwiek tle będzie ta przynęta się przesuwała, musi być, zostać zauważona. Jeśli mamy czarną przynętę na tle czarnego dna, słabo, nie? Na, na tle nieba bardzo dobrze. Na tle dna przydałoby się jasna przynęta, no więc yy, i tak dalej. Więc kombinacja ciemnego i jasnego, tak jak tutaj, powoduje, że ta przynęta jest relatywnie średnio dobrze widoczna na różnych tłach, i na jasnym, i na ciemnym, bo tu jest ciemne, jasne, ciemne, jasne, prawda, w paski. To jest pierwsza sprawa. Więc y, zwabiamy rybę z większej odległości, no ale czasami może być tak, że ona, y, tu jakby próbujemy <laughs> trochę, próbujemy trochę tłumaczyć zachowania ryby swoją filozofią czy swoim y, sposobem myślenia ludzkim. No ale innego sposobu nie mamy, możemy w ten sposób się, w ten sposób się dogadywać, no ale i to tłumaczyć. Więc tak, jest ryba zwabiona z większej odległości, podpływa do takiej przynęty, no i coś jej się nie podoba. To nie jest tak bardzo, nie jest za bardzo podobne do żadnej ryby. No ale jeśli zobaczy coś takiego, co już jest w miarę naturalnym kolorem, <clears throat> też ma paski, ale to jest no płetwa, oko, tutaj jakiś skrzela, no to może się oszukać, prawda? Więc ta kombinacja, jeśli zaakceptujemy ten sposób analizy w ogóle tych wszystkich zdarzeń, które się zaczynają od momentu wrzucenia przynęty do wody poprzez zaobserwowanie ryby tej przynęty aż do ataku, to myślę, że to się kupy trzyma mniej więcej. W każdym razie to jest a propos, a propos tych różnych odcieni, różnych zestawów kolorystycznych na różnych tłach, które, z którymi mamy do czynienia podczas spinningowania, podczas łowienia na przynęty sztuczne. Więc Ja, tak jak powiedziałem, preferuję przynęty w kolorach naturalnych, natomiast zawsze mam ze sobą Green Tigera, zawsze mam ze sobą przynęty, które mają podkład fluo żółty, ponieważ jeśli tylko robi się trochę ciemniej z jakiegoś powodu, nawet przez chwilę, burza, deszcz, to zakładam natychmiast jasne fluo kolory. Czy to będzie jakiś tam, czy to będzie ten Green Tiger wspomniany, czy to będzie taki kolorek trochę bardziej abstrakcyjny niż, niż klasyczny Hot Perch. Warto to mieć w pudełku i zastosować. Ja jeszcze jedną rzecz Wam powiem, bo tutaj mam taki, może nie najpiękniejszy, bo jest niewykończony, ale taki kolor kiedyś mieliśmy, który się nazywa Red Tiger oczywiście, i on bardzo dobrze działa na mm, właśnie w takich sytuacjach, o których wspomniałem, czyli na krawędzi dnia i nocy, wieczorem. Byłem wielokrotnie świadkiem, jak rewelacyjny to jest kolor. Niestety nie mamy go już w ofercie, no bo mimo tego, że, że wędkarzom opowiadałem o tym setki razy i pisałem o tym, no to jakoś w sklepie to nie widać tego. Sprzedaż po prostu była słaba, no i tak jak zwykle, tak jak mówiłem, słaba sprzedaż równa się w pewnym momencie trzeba wycofać taki kolor i, się, i po prostu już go nie ma w ofercie. Szkoda, bo to jest dobra, do, dobre zestawienie. Kiedyś już o tym opowiadałem. Byłem kiedyś z moim kolegą w, na Szkierach, łowiliśmy, cały dzień uczył się łowić sliderem. Nie bardzo mu wychodziło, nie potrafił dobrze zsynchronizować tych ruchów wędki i kołowrotka, jak wiecie, to jest podstawa. No i mówił, że te, te slidery jego chyba źle chodzą, coś. No, udowadniałem mu natychmiast, że dobrze chodzą, że to jest wina właśnie tego, yy, tych błędów, które popełniał. No w każdym razie pod koniec dnia już było, ja złowiłem mnóstwo szczupaków wtedy, nie pamiętam ile, on dużo, dużo, dużo mniej, jakieś tam brania miał, ale to było wielokrotnie mniej niż ja złowiłem. Był niezadowolony z tego dnia, no i na koniec dałem mu slidera właśnie w tym kolorze, czerwonego w czarne paski. Wpłynęliśmy w taką zatokę, która była w ogóle ocieniona, bo dookoła był, to było między dwoma wyspami, wysokie drzewa, cień. I tam dałem mu tego slidera, mówię: Wojtek, weź teraz poćwicz tym sliderem, bo go bardzo dobrze widać z daleka. <clears throat> Zobacz sobie, co się dzieje, jak pokręcisz, jak, po, jak szarpniesz wędką i tak dalej. Zobacz i w, na pewno się nauczysz w pewnym momencie, jak coś, no bo jeśli nie widzimy tego, jeśli jest ciemny grzbiet przynęty i ona gdzieś spada nad zielskiem, no to dopiero przy burcie możemy ją obserwować. No on sobie wziął tego właśnie czerwonego slidera i w tej zatoce zaczął się uczyć, czy szlifować swoje umiejętności posługiwania się sliderem. Możecie mi wierzyć lub nie, to było jakieś pół godziny przed zmierzchem, więc musieliśmy zaraz wracać do portu. Miał chyba z siedem brań w tym momencie, przez te pół godziny, wyciągnął cztery szczupaki, to takie zdrowe, osiemdziesiątki do dziewięćdziesięciu. A ja łowi, łowiłem wtedy głównie na, na, na tego, na imitację okonia, real percha, slidera.
na którego było mnóstwo brań tego dnia, ale jak słońce zaszło, koniec. Niewiarygodna różnica. Po prostu ja nie miałem nic, a on miał chyba z siedem brań. I to jeden za drugim szczupaki. Także to, to było, takie wydarzenia pokazują, że kolor ma znaczenie, naprawdę ma znaczenie. Nie, nie przez cały dzień, nie zawsze. Generalnie naturalny. Generalnie taki, który przypomina rybę. Czasami troszeczkę podbarwiony w tym fluo żółtym, ale czasami to ma absolutnie kluczowe znaczenie, bo po prostu łowimy rybę lub nie. Jeszcze muszę powiedzieć o, o tych wszystkich holografikach, bo one <clears throat> też znakomicie, po prostu znakomicie wywabiają ryby z, go, z gąszcz ziel, z zielska, tak jak nie chcą tak bardzo brać, no to po prostu ja zakładam właśnie jak jest słońce. Bo niektórzy uważają, że jak taka błyszcząca przynęta, tak, takie stare teorie były kiedyś, nie? Że jak, że jak jest ciemno, to trzeba tam tą błystkę wyszlifować papierem ściernym, żeby się błyszczała, a jak jest jasno, no to raczej trzeba ciemną, no ale nawet ją przyciemnić, tam kiedyś się tak robiło, <laughs> no o tym nie wiecie. Nad świeczką się przyciemniało błystkę wahadłową, żeby nie, nie błyszczała, tak? Bo była taka teoria, że jak jest właśnie dużo słońca, to musi być przynęta ciemna. No jakoś nie do końca mi się to sprawdza w mojej praktyce, bo właśnie jak jest słońce, to zarówno jeśli chodzi o szczupaki, jak i pstrągi, wielokrotnie łowiłem na bardzo błyszczące holograficzne przynęty. Takie, które dają bardzo takie silne bliki, takie blaski, poblaski, które moim zdaniem powodują, że drapieżnik instynktownie atakuje, bo to mu się kojarzy właśnie znowu z łatwym łupem, z łatwą, z dobrą okazją do, do, do chwycenia ofiary. Także nawet jak nie jest taki mocno głodny albo no, nastawiony na żerowanie, to uderza. I warto mieć dlatego właśnie też chociaż jedną taką przynętę holograficzną, zwłaszcza jak jest słońce. I nie bójmy się, jak jest słońce. Próbujmy tych klasycznych, takich stonowanych kolorów, nie bardzo błyszczących, ale to naprawdę warto mieć w pudełku. Czy, czy takiego faciora też, on ma też podkład holograficzny, też bardzo fajnie blikuje. No Faco troszkę mniej blikuje, bo idzie właśnie troszeczkę tak bardziej w linii prostej. No a slider ma większe możliwości z racji swojej, swojej pracy, żeby blikować. Odwraca się na bok trochę i do tego słoneczka się bokiem ciach i blik idzie. No i trochę po oczach daje szczupakowi i ciach, mamy rybę. Albo nie. Mam nadzieję, że to generalnie wyczerpuje ten temat. Yy, tak jak powiedziałem, no tutaj yy, no nie ma jednej idealnej recepty, jeśli chodzi o kolory. Należy eksperymentować, bo to też jest, zależy, to też jest zależne od, od yy, czynników, których nie, nie wspomniałem, bo to jest kwestia tak, jaka, jaka ryba, jakie, jaka populacja ryb, jaka, jaki gatunek jest dominujący w danym zbiorniku. Jeśli mamy w zbiorniku same szczupaki, no to Jakby instynkt podpowiada, że nie ma sensu tu kombinować, po prostu imitacja szczupaka, ciach i będą brania. No i są na imitację szczupaka. Jeśli mamy okoni dużo, no to może dla okonia. Jeśli płocie i okonie, no to, to albo to. Natomiast y, pamiętajmy, że szczupaki czy inne drapieżniki nie widzą dokładnie tak, jak my widzimy kolorów, więc tutaj to, atak ryby potencjalny na, na przynętę jest spowodowany wieloma czynnikami, nie tylko tym, że idealnie mamy imitację, powiedzmy, że to ma być płotka. No niekoniecznie, bo to jest za brązowe i ktoś powie, no ale to jest powiedzmy naturalny, naturalny kolor, ale czy to jest decydujące? No, mówiłem o tym. Nie. Kolor nie jest najważniejszy. Najważniejsza jest prezentacja i też wiedza wędkarza, tak? No bo sam kolor, to jakbyśmy powiedzieli, że ten kolor jest bardzo dobry, no to znaczy, że on wszędzie będzie działał. Nieprawda. To wędkarz musi zdecydować, czy to ma być ten kolor, ten, ten czy inny w danym miejscu, w danym momencie i w danej sytuacji. Burza, słońce, wiatr, o tym właśnie powiedziałem. Także to jest wspaniałe, że możemy tak dużo kombinować i powinniśmy. Dlatego wędkarstwo jest fajne, bo, bo pozostawia tak dużo różnych wątpliwości i powodów do poszukiwań, że ten sukces wędkarski później jakby, jakby więcej waży, jeśli wymyślimy to. Oczywiście, jeśli kolega złowi mniej, bo stosował tylko takie najprostsze, najprostsze przełożenie, dobra, tutaj biorą na białe przynęty, a, a w tamtym jeziorze na, na żółte albo na czerwone. Nie. Po prostu musimy tak myśleć, żeby tak kombinować, żeby sobie, sytua- żeby sobie zadanie ułatwić. No i myślę, że wtedy doświadczenie plus dobry zestaw kolorystyczny w pudełku spowoduje, że będziecie zadowoleni z połowu. Mam nadzieję, że to wystarczy tym razem. Oczywiście o kolorach możemy bardzo długo rozmawiać. Zadajcie mi jakieś pytanie konkretniejsze na temat kolorów, to jeszcze o tym poopowiadam. Z przyjemnością oczywiście. Na razie dziękuję. Do usłyszenia w następnym odcinku.